Dobra, moi drodzy. Polacy zapowiadają survival inspirowany Alicją w Krainie Czarów. Poznajcie To The Star. Proszę bardzo, w ogóle pierwszy raz o tym słyszę. Czytamy. Moi drodzy, twórcy Gord zaprezentowali swoją kolejną produkcję. Dzień bez zapowiedzi nowego survivala dniem straconym. To prawda, ostatnio bardzo dużo survivali wychodzi i mogliśmy się przekonać podczas festiwalu Steam Next. Wczoraj informowaliśmy was o um, Under a Rock, to mówi tu pan Jakub na łamach gram kropka p l, w którym gracze wcielą się w dziewiętnastowiecznych odkrywców. Dziś twórcy warszawskiego Convent Dev zapowiedzieli grę To The Star, która inspirowana jest Alicją w Krainie Czarów. Zachęcamy do zapoznania się z pierwszymi screenami z produkcji. To jest pierwszy screen. Wygląda bardzo baśniowo, wygląda tak, e, jakby to była taka grafika z Trina. No, bardzo taka trajnowo, fejblowa, czyli baśniowa po prostu, no. To The Star nie otrzymało jeszcze e, przybliżonej daty premiery. Ekipę podziemnego Convent Dev możecie kojarzyć za sprawą wydanego w ubiegłym roku Gorda. O, to jest akurat ciekawe. Dla Gorda, Gord to była ta, ta wikingowa gra? Gord jest swoje, narzędziem do rozrywki góry, zadbanie o przetrwanie swojego ludu. No, to były słowiańskie. To były słowiańskie, nie, nie, jednak nie wikingowe, ale kojarzyłem. Ten słowiański city builder nie radził sobie jednak zbyt dobrze, zbierając mieszane recenzje. Tym razem deweloperzy chcą spróbować swoich sił w nieco innym gatunku. To The Star gracze mają e, przeżywać cudaczne przygody w surrealistycznym świecie fantasy, inspirowanym Alicją w Krainie Czarów. Oczywiście, jak to często w przypadku survivali bywa, zabawa przyniesie najwięcej satysfakcji w trybie kooperacji, który przewidziany jest dla czterech graczy. Patrzcie, tu już są pierwsze screeny i co możecie zobaczyć? Chodzą jakieś potworki. Chodzą jakieś stworzonka. Czy to będzie coś na miarę Palworlda i inspiracja pokemonowymi małymi palami, które... Czy to są po prostu randomowe stworki, które chodzą jako dekoracja? Jestem ciekaw, bo no właśnie, może być to totalnie dekoracyjnie dodane na potrzeby zapełnienia kadru. Wiecie, taki jak w WoWie chodzą se kritery, czyli takie po prostu jakieś małe stworzonka, które mają na celu tylko wypełnić kadr i, i gdzieś tam być jakąś dynamicznym, dynamicznym tłem. No zobaczymy. Jeśli chodzi o trzon rozgrywki, to wszystko wskazuje na to, że należy spodziewać się typowych dla gatunku aktywności. Szykujcie się więc na eksplorację rozległego świata w poszukiwaniu najróżniejszych materiałów, tworzenie przedmiotów, gotowanie czy budowanie bazy. W To The Star nie zabraknie również walki z różnorodnymi kreaturami. Nie poznaliśmy jeszcze chociażby przybliżonej daty premiery, nie wiemy też z myślą o jakich platformach powstaje gra. Warto zaznaczyć jednak, że tytuł w pierwszej kolejności będzie dostępny w ramach wczesnego dostępu. Aha. Wszyscy zaintrygowali już teraz mogą dodać grę do swojej listy życzeń. Moi drodzy, wczesny dostęp to jest jedna z tych rzeczy, która niestety dupcy nam game dev. No, dla gracza jest to przyjemne często, bo możemy szybciej grać, niżeli czekać kolejne dwa lata, trzy lata, ale niestety No to jest early access, to... Niestety, wiecie, jakie są następstwa tego. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. To się nazywa To The Star. Tu jest na Steamie. Okej, trailera nawet nie ma jeszcze. Nie ma trailera, są tylko screeny. O, ty, to wygląda jak Sea of Thieves. I to serio mówię, pasek na dole, inventory, postać, styl graficzny i interfejs. To wygląda jak Sea of Thieves. Interfejsowo oraz stylistycznie. Czy to źle? Nie no, Sea of Thieves ma fajną stylistykę. No tutaj już to wygląda... No tutaj trochę jak Sea of Thieves, ale trochę nie. Na przykład Sea of Thieves. Tutaj ta część wygląda jak Sea of Thieves, tutaj ta wygląda jak inny jakiś survival, ale ogólnie to wszystko w miarę dobrze wygląda wspólnie. A pokaż, co tutaj jest. Czyli ogólnie nastawienie na bardzo mocny survival i crafting, czyli itemy, gotowanie, wytwarzanie, zakładki ze skillami będą. Tutaj jakieś duże... Kurde, ja wam powiem, że takiego nie było jeszcze survivalu w takim świecie baśniowym, totalnie. A może się to udać? Znaczy, <laughs> pomysł jest fajny, ale nie wiem, jakie wykonanie będzie. Pokaż ich. Oni Gorda zrobili. Gord średnio oceniany. Dobra, dom, dodam do wishlisty. Z ciekawości będę śledził, co się dzieje i będziemy informować. E, ten screen wygląda fajnie. Przede wszystkim w tle mamy wielką lampę naftową, a tutaj są mniejszych rozmiarów ludziki. Ciekaw jestem, no. Może jakiś gameplaye pokażą za niedługo. Alicja z Krainy Czarów. To the Star. Venture Fantasy, bla bla bla. No, ale ja wam powiem, że to może być taki projekt, gdzie my zapomnimy o nim, zanim on wyjdzie. Pełny dźwięk też, jaki będzie pełny dźwięk angielski. Widzę, że też dubbingu polskiego nie planują, ale będzie polski, e, polski język na razie. Chyba że jak oni tworzą tą grę, to byle co tutaj wpisują, żeby cokolwiek było. Tak mi się wydaje. No dobra, co uważacie na ten temat, moi drodzy? Czy myślicie, że taki pomysł może być spoko? Ja chętnie bym pograł.